Okej, witam w kolejnym odcinku. I w ostatnim odcinku e, znaleźliśmy dziwny zielony kryształ. Jest ciepły, jaśnieje dziwnym blaskiem. Takie kryształy były na początku gry. E, pamiętam, że takim kryształem otworzyliśmy portal, e, z którego wyszła to wtedy była prawdopodobnie hydra z Dagonem. Tak mi się bodajże wydaje. Lecz mm, nie jestem do końca pewny. Ale z drugiej strony nigdzie nie widziałem podobnych portali czy choćby drzwi, gdzie byłoby można umieścić, aż cholera Jack, taki e, kryształ. Przynajmniej wiemy, do czego się przydał młotek. Ja na pewno nic nie wezmę. No. Czyli mamy jedną, że tak powiem, zagadkę rozwiązaną. Przeładujmy sobie bronię. Tutaj właśnie, tu było takie pomieszczenie, gdzie prawdopodobnie takowy kryształ mógłby się znaleźć. Tutaj nic nie ma.
It won't budge.
Ani drgnie. Okej. Jack, weź mi może trochę podpowiedz, co? Gdzie ja mam iść? Tu mamy posąg Cthulhu.
This effigy must be thousands of years old.
Kilka tysięcy lat.
It won't budge.
Ani drgnie. Tu mamy hydrę.
This effigy must be thousands of years old.
A mogę tutaj ten kryształ? Nie. Mamy jeszcze ten środek chwastobójczy.
This effigy must be thousands of years old.
Z jednej strony nie wiem za bardzo do czego, myślałem, że to apteczka jest. Ale możliwe, że niedługo się dowiemy. No dobra, no mamy cały ten kryształ, ale poważnie to nadal nie mam pojęcia, gdzie on może pasować. Na serio.
Jedynie gdzie mieliśmy do czynienia z portalem, to było em, zanim mm, zostaliśmy złapani, ale tamtędy już nie przejdziemy. Bo raczej wątpię, żeby udało się... Z drugiej strony to jest drewniane, tak? Ale wątpię, żeby się udało środkiem chwastobójczym to rozpuścić. To wygląda tak, jakby właśnie tutaj te deski. Właśnie. To nic nie daje.
Won't budge.
Ani drgnie. Z drugiej strony, co by nam dało zniszczenie to, jak tamtych właśnie byśmy nie zniszczyli. Krat. Hmm. Ale poważnie, naprawdę nie mam pojęcia, dokąd ja mam się teraz udać. Właśnie może jeszcze raz tu zobaczyć?
From their shape and texture, they look almost prehistoric.
Chcesz może kryształ? Środkiem chemicznym też się nie rozpuszcza. Zobaczmy tutaj.
It must inflict tremendous pain. This must have been where they were developing the contagion. Most of these experiments seem to have been carried out on humans.
Okej. Czyli nic tutaj się ciekawego nie dowiedzieliśmy. Wiecie co, ja może wezmę tak z-, poza wizją. Popatrzę, co mam zrobić i do was wrócę. Okej, okay, jestem z powrotem. Nie pytajcie mnie, który raz tutaj przechodzę, bo mm, naprawdę nie wiem. I wiecie co? Coś mnie tknęło. O cholera. Dobra. Serio przechodzę tutaj tędy pierwszy raz, ale tego jeszcze nie miałem. Naprawdę nie mam pojęcia, co się właśnie stało.
What's happening to me?
Tak, i przypomniało mi się o właśnie tym miejscu, gdzie znalazłem apteczkę. Tu była taka wielka roślina. I chciałbym właśnie tutaj użyć yy, tego środka. Cholera. Na serio, ich tu aż tak dużo jest.
Ale poważnie, nie mam pojęcia, co się właśnie stało. No, przechodzę tędy pierwszy raz, a tu coś... Nie, co ja gadam? Nie przechodzę właśnie tędy. Nie. Kurde, no nie mam teraz pojęcia, no pogubiłem się we własnych słowach. Czekajcie. Chodziłem tutaj już nie raz, tylko że dołem. I e, przypomniało mi się właśnie o tym miejscu, tylko nie pamiętam, gdzie ono było. No, o to chodzi. E, o właśnie, i to pasuje. Ale to, że tyle tych rybo ludzi mi tu wyskoczyło, to naprawdę... Yeah. Czemu tego wcześniej nie było? Okej.
That little spot of gardening seems to have worked. The vine should be safe to climb now.
A, okej. Tak, no następnym razem tak trochę jaśniej. No, skakuj. Czy my jesteśmy na początku gry?
It doesn't work.
Serio? No, jesteśmy na początku gry.
I've seen a room similar to this somewhere before.
No serio? A pamiętasz, jak zostałeś wezwany przez policję i musiałeś łazić po domu pełnym kultystów? Kultystów? Bodajże. I nagle zemdlałeś, bo wyskoczyła ci hydra z Dagonem, prawdopodobnie. No, teraz twój umysł jest trochę... Można po... Właśnie myślałem, że wychodzi. Okej. Co ja właśnie podniosłem? <laughs> Co to jest? Czy to ma jakąś amunicję? O jajku. Co ja podniosłem? To jest... Yy, pewnie to działo całe energetyczne. O jajego. Dobra, chowam je. Wyciągnij nasz karabin ulubiony. Cześć.
Co, wy myślicie, że ja się już was boję? Jeszcze boję. Już boję, już boję. Że jeszcze się was boję. Ogłupieliście. sto dwadzieścia dwa magazynku.
The furnishings here seem temporary.
Nic tu więcej nie ma? Okej. A, tam idzie kolejny. Okej, nie żyje. Muszę naprawdę uważać z tą bronią, bo naprawdę nie mam dużo magazynku do niej. Okej, czyli my jesteśmy teraz... Kuźwa, nie no. Czy my się znowu cofnęliśmy? O cholera. Nie. Nie, zapomnijcie. Zapomnijcie o tym. Zapomnijcie. Mogę ich tak przeskanować? Chyba nie. Dobra, mam całe to działo. Ale szczerze nadal nie wiem do czego. Zajrzyjmy się może jeszcze tutaj. Do tych drzwi, bo za tych drzwi dochodzą takie dziwne odgłosy.
The doorway is sealed by some mystical force.
Nie da się tego otworzyć? Nie. Nie chcę tak używać tej broni, ale... To jest niesamowite. I wydaje mi się, że ta broń się nie kończy. Bo jednak magazynku do niej żadnego nie mam. Przeładować jej też nie idzie. Tak, jak ty chcesz już przeładować, jak do magazynku to jej nie masz. O mój Boże, co ja czasami powiem, to... Mi się najwyżej skończy to. <laughs> Dobra, poużywam jej. Oni tu jeszcze są? Dobra, który pierwszy? To szczerze trzeba w odpowiednim momencie wypuścić.
Wiecie? Bo jak się tego nie zrobi, to no, może być źle. Dobra, ale gdzie teraz? Gdzie teraz? A, idą. No chodź, chodź, chodźcie! Co, myślisz, że ja się was boję? O, oni stąd wychodzą. Oni z tego wszystkiego tu wychodzą. Mogę to zniszczyć? Nie. Tak, ale możesz się uleczyć, wiesz? Dobra. I zaczynamy naszą wędrówkę. Kontynuujemy naszą wędrówkę. Pod tytułem Dokąd teraz? No właśnie, dokąd teraz? Bo poważnie nie mam bladego pojęcia. Ha. Wiecie co? Pójdę do laboratorium, się zapiszę i zakończę ten odcinek. Sorry, że taki krótki on będzie, no ale na razie, no wierzcie mi, ja to już trochę gram, nagrywam i wystarczy mi tych wrażeń. <laughs> Tak więc do zobaczenia i cześć!